Siemaneczko, propozycja numer cztery, Pet Fighters cztery Simulator. Jest to dość świeża gra, dwa miesiące, więc każdy z Was ma szansę się wybić, każdy z Was ma szansę wejść w jakąś wyższą topkę. No to już nie jest gra, w którą grałem kiedyś, no bo ma dopiero dwa miesiące. To jest gra, w którą gram od dwóch dni, tak sobie posprawdzałem, popatrzyłem, co to jest, jak to wygląda. Są plusy, są minusy. Minus, serwery dalej tylko dziesięcioosobowe. Niestety plusy, jak dla mnie dużo lepsza grafika niż Pet Simulator X. No mamy tutaj jakieś chociaż normalne postacie, ludziki. Mamy fajne cztery high score na ilość zdobytych pieniążków, otworzonych kapsułek, bo tutaj nie jajeczka, ale kapsułki. No głupota. Wydane robuxy, to, to jest dla mnie w ogóle beznadziejne. No i łączny czas grania. E, brakuje mi high score pod kątem mocy, e, ilości mocy i tak dalej. No to jest e, na pewno, na pewno ciekawsza e, rzecz. Macie możliwość otwierania, o jakieś nowe, tych to nie widziałem kapsułek. E, macie możliwość otwierania, macie możliwość e, bicia potworków e, i co? Pokażę Wam z ciekawości najnowszą e, mapę, najnowszą planszę. Słuchajcie, no coś się dzieje, aktualizacje są, nie dość, że jest to świeża gra, to są aktualizacje. Przy każdym teleporcie macie tutaj poziom mapy, poziom potworków i tak dalej, zawsze na najwyższym. Widać, że coś się będzie działo. Jest tutaj kolejne przejście do kolejnej planszy, coś się będzie działo. Już szybciutko lecimy i słuchajcie, zawsze na końcu jest boss. Zawsze na końcu jest boss, to jest jedno. Druga sprawa, stoją sobie ludziki, które dają wam zadania ekstra, na przykład zabij tego, zabij tamtego, zabij pięć tamtych, więc coś się dzieje, coś się kręci. No jest jakiś progres tej gry, jest świeża, więc jest szansa. Ogromny minus, brak trade'ów. Pisałem już do twórcy tej gierki i czekam na odpowiedź, czy w ogóle myśli o tym, żeby to dodać. No bo teraz jest trochę cienko, no i teraz jedyne co, to możemy wpaść razem i po prostu sobie poatakować wspólnie bossa, no i wiele, wiele więcej niestety razem nie możemy zrobić. Słuchajcie, no ja dużo tam coś tam już kupiłem za Robuxy, niewiele, ale nawet jakieś tam legendy mi wypadły i tak dalej. Fajna kolejna sprawa, każdy potworek tera-, nie, do niedawna mógł być maksymalnie na pięćdziesiątym poziomie, teraz każdy może mieć maksymalnie siedemdziesiąty piąty poziom. Jest progres, coś się dzieje, dodaje, ulepsza, zmienia, no naprawdę coś, coś idzie w dobrym kierunku. Możecie sprzedawać stare pety za pieniążki, możecie stare pety wymieniać na boostowanie nowych, ulepszanie i tak dalej.
Idzie w to pograć, jest fajne. E, widać, że lecą aktu- aktualizacje, widać, że jest jakiś progres tej gierki. No ja czekam na trady, dla mnie to jest po prostu numer jeden e, co do tego, żebyśmy mogli nagrać z tego e, jakiegoś live'a, żebyśmy mogli robić jakiś giveaway. Oczywiście możemy nagrywać live'y, możemy e, razem nagrywać odcinki, bawić się, grać, bić bossów i tak dalej. E, jak najbardziej. One w ogóle go biją, biją go, dobra, lecą. E, także słuchajcie, to jest moja propozycja numer cztery, e, Pet e, Fighter Simulator. Jeżeli Wam się podoba, dajcie znać w komentarzu e, pod tym odcinkiem, że chcecie odcinki, chcecie live'y z tej gierki. E, jeżeli to nie jest Wasz styl, nie jest Wasz, e, nie podoba Wam się to, to napiszcie też, że nie, to nie to. Więc szukamy dalej, wtedy lecimy dalej, lecimy inne gierki. E, tak jak mówiłem, to jest propozycja numer cztery. Przypominam, e, jutro, niedziela, dwudziestego ósmego listopada, e, zapraszam Was e, na live'a o godzinie dziewiątej. Nie wiem, czy to będzie live z jednej konkretnej gry, czy z kilku różnych. E, zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie, ustalimy coś wspólnie, e, zadziałamy razem, e, więc to jest moja propozycja numer cztery. E, no i lecimy z kolejną, to jeszcze nie jest ostatnia, lecimy z kolejnymi propozycjami. Więc do zobaczenia, cześć!